Witam kochani bardzo serdecznie, już jestem na live, bo podłączam się jeszcze do Instagrama. Dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Sawaya, Sylwia Bobel, mentorka magnetycznej kobiecości i o kobiecości właśnie porozmawiamy sobie dzisiaj. Mm. Nie byłam tutaj przez dłuższy czas, miałam chwilową przerwę i ta przerwa przedłużyła się <laughs> bardziej niż się tego spodziewałam. Natomiast już tęskniłam, już tęskniłam, żeby przyjść i podzielić się z Wami tym wszystkim, co we mnie żyje i tym, jakie piękne rzeczy dzieją się na zapleczu, dzieją się u mnie i jak dużo przynoszą mi wzrostu, uświadomień i bardzo chcę się tym z Wami dzisiaj podzielić. Witam Was bardzo serdecznie. Dajcie znać, jak się dzisiaj czujecie w ten piękny majowy wieczór, majowe popołudnie. Słoneczko dopisuje, pogoda dopisuje, także idealny moment na głębokie spotkanie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o, o spotkaniach na żywo, o siostrzeństwie, o kobiecych relacjach, o tym, jak takie relacje mogą wzmacniać i jak takie relacje mogą nas osłabiać, jeśli zasilamy je nieodpowiednio, jeśli wkładamy energię w coś, co już nas tak naprawdę nie zasila, zamiast y, szukać miejsc, w których możemy cały czas napełniać się piękną, żywą energią i tą energię nosić dalej do świata. Jestem bardzo ciekawa, jak u Was dzisiaj, jak Wam dzisiaj płynie dzień i jak się macie z tematem siostrzeństwa, jakie to dla Was jest, kiedy mówię Wam właśnie o tym, że porozmawiamy sobie dzisiaj o relacji między kobietami. Ja przez całe życie tak naprawdę miałam dobre relacje z kobietami. Chociaż teraz mówiąc o tym, myślę sobie, że początek moich relacji z siostrami, rodzonymi siostrami, wcale nie był najlepszy, dlatego że byłam dużo młodsza i bardzo często moje siostry po prostu przede mną uciekały. Wiecie, no, byłam malutka. One były już w takim wieku, że chciały wychodzić, chciały bawić się ze znajomymi, chciały spędzać fajnie czas, a miały na głowie pilnowanie młodszej siostry. Więc był taki moment w moim życiu, że doświadczałam od tych najbliższych kobiet odrzucenia, natomiast zawsze mimo wszystko mm, tworzyłyśmy i budowałyśmy relacje i, i zawsze miałam poczucie, że to są osoby, na które mogę liczyć, z którymi mogę o wszystkim porozmawiać, więc mam to szczęście mieć blisko siebie kobiety, na które naprawdę mogę liczyć. I, i przez całe moje życie, czy to w szkole, czy w jakichś różnych czynnościach, tworzyłam, mm, należałam do grona przyjaciółek, do grona kobiet, z którymi dogadywałam się świetnie i lubiłam mieć takie swoje najbliższe po prostu przyjaciółki, e, czyli nie znajomych wszędzie, gdzie pójdę, to muszę mieć znajomych, raczej trzymałam się takiego grona i do dzisiaj tak mam, że po prostu bardzo um, Że relacje buduję dosyć ostrożnie i jeśli już komuś zaufam, to taka osoba jest dla mnie bardzo, bardzo ważna. I nawet jeśli nie utrzymuję z taką osobą jakiegoś stałego kontaktu, to często myślę ciepło o takich kobietach, które przyszły do mojego życia, które wniosły bardzo dużo dobrego do mojego życia. I może jesteś taką kobietą i widzisz mnie teraz, dzisiaj, to pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, bo naprawdę miałam szczęście do pięknych kobiet w swoim życiu. I może to też powoduje, że ja po prostu nie boję się kobiet, że ja jestem otwarta na kobiety, że ja tworzę przestrzeń dla kobiet, dlatego że zawsze lubiłam przebywać z kobietami. Ale wiem, że nie każda kobieta ma to szczęście, nie każda kobieta y, miała w swoim życiu sprzyjające i dobre relacje i wręcz spotkałam się z tym, że bardzo dużo kobiet doświadczało trudnych relacji właśnie od bliskich kobiet, zaczynając już od mamy, poprzez zrodzone siostry, idąc również do, e, do przyjaciółek, do koleżanek. I właśnie podziel się ze mną dzisiaj, daj mi znać, jak to jest u Ciebie. Czy u Ciebie relacje z kobietami przychodzą Ci raczej lekko? Czy relacje z kobietami są dla Ciebie trudne? Czy może gdzieś straciłaś zaufanie do kobiet i może gdzieś masz też jakąś zazdrość do kobiet, może trudno Ci jest budować coś bliskiego z kobietami, bo zawsze jest to podszyte jakimś takim oporem i zamkniętym sercem. I przychodzę do Was dzisiaj po bardzo pięknym doświadczeniu weekendowym, które cały czas żyje we mnie. Właśnie przed chwilą byłam na balkonie i słuchałam muzyki z tego spotkania. Byłam w kręgu u Uri, Vocal Freedom. U Uri Tsur, nie wiem czy znacie, wspaniały człowiek, który podróżuje po całym świecie i organizuje na świecie właśnie warsztaty Vocal Freedom połączone z kręgami śpiewanymi. I takie kręgi są dla mnie bardzo bliskim spotkaniem z piękną głębią natury ludzkiej. To są dla mnie takie momenty w życiu, kiedy czuję się częścią czegoś dużego, czegoś pięknego. Momenty, które przypominają, że do szczęścia potrzebujemy tak niewiele. Wystarczy kilka osób w kręgu, zaczynamy śpiewać i, i zaczyna się po prostu robić łatwo, zaczyna się po prostu robić lekko. I ten krąg przypomniał mi, jak bardzo lubię być blisko. Ten krąg przypomniał mi, jak bardzo cenię sobie możliwość spotkań w prawdzie, autentyczności, w niedoskonałościach, ale również w pięknie. Bardzo często jest tak, że Przyjaciele są z nami wtedy, kiedy jest nam trudniej. Jest takie powiedzenie, że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie. A ja mam zupełnie inną perspektywę, bo zaczynam obserwować, sama tego gdzieś tam po drodze doświadczałam, że przyjaźnie bardzo weryfikują e, zarówno i trudne momenty, jak i te momenty, kiedy zaczyna nam być dobrze, kiedy zaczynamy się spełniać, kiedy zaczynamy się zmieniać i nie wszyscy przyjaciele, nie wszystkie osoby to rozumieją, nie wszystkie osoby nas w tym wspierają. I bardzo często ważne jest, żeby umieć zamykać pewne etapy. I ja jestem daleka od tego, żeby wchodząc w rozwój duchowy, w pracę nad swoją podświadomością, uleczając swoje rany, jestem bardzo daleka od odcinania się od starych znajomości, odcinania się, nie wiem, od rodziny. Czasami mówi się o tym, że my mamy z życia wyrzucić wszystko, co jest toksyczne i trochę nadinterpretujemy tą toksyczność i przypisuje się ją takim po prostu naturalnym, ludzkim zachowaniom, które wynikają z jakichś schematów, z nieświadomości, które naprawdę w rozmowie można bardzo fajnie się porozumieć, jeśli jesteśmy otwarci na komunikację. I raczej jestem za tym, żeby dbać jak najbardziej o relacje, bo mieć w swoim życiu wartościowych ludzi, ludzi, którzy są prawdziwi, ludzi, którzy są z nami we wszystkim, są z nami w radościach i są z nami w tym trudnym, ludzi, przy których możemy być słabi, ludzi, przy których dorastamy, którzy rozumieją nas jak nikt inny. Warto dbać właśnie o takie relacje. Ale relacje takie szczere, zdrowe i prawdziwe nie polegają na tym, że zawsze musimy przytakiwać. Nie polegają na tym, że zawsze musimy godzić się na to, jak ktoś nas traktuje. Relacje są, relacje ewoluują i tak jak relacje, w których żyjemy, relacje partnerskie są cały czas w procesie ewolucji, tak samo jest z relacjami pomiędzy kobietami, z relacjami przyjaciółkowymi. I my zostałyśmy jako kobiety wrzucone w, w męski świat, w świat patriarchatu, w świat, w którym wmówiono nam, że powinnyśmy ze sobą rywalizować, że mm, nauczono nas zazdrości, nauczono nas konkurowania, nauczono nas ciągłego ulepszania się i, i wyścigu, w którym jedna kobieta powinna być lepsza od drugiej. Jestem generalnie, słuchajcie, przerażona ostatnimi wydarzeniami, Eurowizją chociażby, czy sytuacją z, z młodą dziewczyną, która odeszła, bo gdzieś tam nie udźwignęła hejtu i całej depresji i słyszy się o takich sytuacjach. I kiedy oglądałam sobie takie relacje z Eurowizji, rolki, gdzie była Justyna, ja byłam, słuchajcie, przerażona, jakie komentarze dostawała Justyna od innych kobiet. To jest po prostu straszne, co kobiety robią kobietom.
Te, które powinny wspierać. My pierwotnie, w naszej takiej pierwotnej, najbardziej czystej naturze jesteśmy tutaj po to, żeby tworzyć wspólnotę. To my, kobiety, jesteśmy stworzone do głębi emocjonalnej, do budowania relacji, do budowania takiej nici połączeń pomiędzy sercami i do rozmowy, do komunikacji, do takiej wrażliwości. I my, kobiety, stoimy teraz przeciwko sobie. Jakby mówię teraz tutaj o takiej zbiorowej społeczności, że kobiety wykluczają inne, oceniają, oczerniają, że bardzo często e, piętnowane są kobiety dojrzałe, które się spełniają, które się realizują i którym wmawia się, że w jakimś wieku coś nie wypada. Albo kobiety, które są matkami. Porozmawiam o tym jutro z moją siostrą, ze wspaniałą kobietą właśnie o wykluczaniu matek ze społeczeństwa i o tym, jak matki wzajemnie się napiętnowują. I kiedy czytałam o Justynie, że ona już jest stara, że się wydziera, że powinna się już dawno skończyć, że jej kariera już dawno dobiegła końca i słyszę to od tych wszystkich kobiet i czytam to od tych kobiet, to mam takie, czy my serio chcemy żyć w takim świecie? Czy my serio chcemy tworzyć takie relacje? Czy to jest coś, co chcemy przekazywać kolejnym pokoleniom? Bo my teraz tworzymy odpowiedzialność za to, co będzie się działo z kolejnymi pokoleniami, za to, co będzie się działo z dziewczynkami idącymi do szkoły, które niezwykle często y, doświadczają okrucieństwa ze strony swoich rówieśniczek. Ile ja się historii nasłuchałam o dziewczynach z gimnazjum, z liceum, które y, były napiętnowane przez swoje rówieśniczki. Y, I cały czas to się dzieje, cały czas to się słyszy. Tylko to płynie od nas, to płynie od góry, od kobiet, które są dojrzałe, od kobiet, które pokazują, że mogę okazać brak szacunku drugiej kobiecie. Tylko dlaczego? W imię czego pozwalamy sobie na to? W imię czego pozwalamy sobie mówić, czy kobieta powinna chodzić w makijażu, czy bez makijażu, czy jest za gruba, czy za chuda, czy powinna się ubierać tak, czy tak, czy powinna pracować w taki, czy w taki sposób, czy kiedy jest matką, to powinna wychować dziecko w taki, czy inny sposób, czy matce wolno tak, czy matce nie wolno tak, czy jest już za stara na to, żeby się spełnić, a może jest za młoda, żeby coś zrobić. A jeszcze jak kobieta na przykład ma starszego partnera i czytam gdzieś tam komentarze na temat kobiet, właśnie tych kobiet, które widzą takie kobiety i je napiętnują, to po prostu jeżą mi się włosy na głowie, że my naprawdę tworzymy taką społeczność. I ja nie wiem, jakie ty relacje budujesz. Nie wiem, jak ty patrzysz na inne kobiety. Nie wiem, czy kobiety, które się spełniają, które się realizują, które są szczęśliwe, powodują, że i w tobie rozpala się coś i w tobie otwiera się taka przestrzeń, w której czujesz, że możesz więcej, bo kobiety mogą być dla nas niesamowitą inspiracją, jeśli tylko sobie na to pozwolimy. Jeśli wyjdziemy poza zazdrość, jeśli wyjdziemy poza uwarunkowania ego, które nie pozwalają nam patrzeć sercem, to nagle zaczynamy widzieć, że w kobietach są niesamowite pokłady miłości, niesamowite pokłady i zasoby, z których wzajemnie możemy korzystać. I ja z całą odpowiedzialnością i odpowiedzialnością za moje słowa i całkowitym, stuprocentowym e, stanięciem za tym, co teraz mówię, uważam, że gdyby nie kobiety wokół mnie, ja nigdy nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem. Nie byłabym dzisiaj mentorką kobiet, e, prawdopodobnie nie śpiewałabym, e, nie byłabym spełnioną kobietą. A to właśnie kobiety były tymi, które dmuchały mi skrzydła. Miałam to szczęście, że spotykałam takie kobiety, bo też jestem taką kobietą, że też dmucham skrzydła, też dobrze życzę innym kobietom, też kibicuję innym kobietom. I do takiego świata Cię zapraszam. Taki świat ci, chcę Ci pokazać. Nawet jeśli nie masz wokół siebie takich znajomości, takich osób i takich kobiet, które patrzą na świat podobnie jak Ty, które sięgają głębiej, które chcą od życia więcej, które widząc szczęśliwą kobietę myślą, ale super, że jej tak się udało. Ciekawe, jaka mądrość ją tam zaprowadziła, które pytają z miłością, które są otwarte, które są ciepłe względem drugiej kobiety, które w momencie, kiedy zazdroszczą, nie obmawiają tej kobiety za plecami, tylko mówią, czego się mogę od niej nauczyć. I taką jakość, taki świat, do takiego świata zapraszam Cię na wydarzeniu na żywo. Nazywa się Nowy Piękny Świat. Wiesz, dlaczego nazwałam to wydarzenie Nowy Piękny Świat? Bo taki tytuł musi, niesie mój najnowszy utwór, który usłyszycie już niebawem. To jest utwór dla kobiet. On popłynął we mnie, tekst przepłynął we mnie i melodia, kiedy wróciłam z warsztatu z kobietami, z takiego pięknego kręgu i z przebywania z kobietami. Byłam tym bardzo zainspirowana, bardzo poruszyłam i te słowa przepłynęły tak naprawdę jednym tchem. I mam wrażenie, że to jest taki manifest kobiecości, taki hymn dla kobiet, który już nie mogę się doczekać, aż go w końcu usłyszycie i sama już się nie mogę doczekać, kiedy zobaczę nagrania klipu i, i kiedy on będzie po prostu już tak w pełni dostępny. I to wydarzenie jest dla mnie takim uhonorowaniem, uhonorowaniem całej tej pracy i tej społeczności kobiet, którą budowałam przez lata i którą stworzyłyśmy tak naprawdę razem. I dla mnie to jest takie święto kobiecości, święto, w którym pragnę przypomnieć kobietom o ich mocy, pragnę przypomnieć o mocy siostrzeństwa. Tematem przewodnim tego spotkania jest właśnie siostrzeństwo. A siostrzeństwo to nic innego jak przypomnienie sobie, że wszystkie jesteśmy połączone, że wszystkie pochodzimy z jednej matki, niezależnie od tego, czy w jakim jesteśmy wieku, jaki mamy status życiowy, majątkowy, relacyjny. Tutaj nic nie ma znaczenia. Znaczenie ma tylko to, że jesteś po prostu kobietą. Jeśli jesteś kobietą, to jesteś stworzona do tego, żeby budować, żeby tworzyć, żeby być razem, żeby w tych wspólnotach Żeby te wspóln- we wspólnotach rozpalać ognisko i dawać do wspólnoty ciepło, swoją mądrość. To jest spotkanie o tym, że już minęły czasy wykluczania, już minęły czasy e, zazdrości. Jakby w moim świecie już minęły czasy mm, relacji, które nie niosą prawdy. I wielką lekcją i odpuszczeniem również dla mnie jest w ostatnim czasie, w ostatnich miesiącach właśnie prawda. Taka prawda, że żeby zrozumieć, że my nie zmienimy całego świata wokół nas, ale możemy zmienić nasze podejście, możemy mieć miłość do naszych bliskich, ale nie musimy koniecznie podtrzymywać relacji, które nas nie karmią, które nam nie służą. Jeśli relacja jest jednostronna, czy w relacji z drugą kobietą czujesz się osaczona, albo jest ci bardzo trudno, to bardzo często też jest o tym, że, że trzeba po prostu odpuścić, że lekcją jest zrozumienie, że nie wszystko da się zrobić tak, jakbyś chciała. Nie wszystko da się, yy, nie wszystkie relacje da się naprawić na tym etapie, na którym jesteś. I czasami to jest naprawdę po prostu odpuszczeniu i o świadomości, że jeśli w tym środowisku nie wzrastam, to mogę za wszelką cenę próbować i się wypalać i dawać ogień do środowiska, w którym już nie jestem w stanie czegoś rozpalić, bo mnie tam nie rozumieją, bo mnie tam nie wspierają, bo, yy, bo może po prostu nasze ścieżki już w jakiś sposób się rozdzielają, ale to jest też bardzo mocno o tym, żeby otwierać się na nowe środowiska, które niosą podobne wartości do ciebie, które patrzą podobnie na świat tak jak ty, które tak jak ty pragną się rozwijać, które tak jak ty pragną prawdy, które tak jak ty pragną miłości, które tak jak ty pragną bliskości, lekkości, pragną spotkań z prawdą, z głębią. I właśnie to ostatnie spotkanie w kręgu tak, tak wzmocniło jeszcze bardziej moją, moją tęsknotę za, za takim, za, za żywymi, bliskimi spotkaniami. Nie jestem w stanie opisać, jak dobrze się czułam w tym kręgu, jak dobrze się czułam wśród kobiet, również wśród mężczyzn. Akurat spotkanie, które ja tworzę, do którego Was serdecznie zapraszam, to jest spotkanie dla kobiet. Dlatego, że chcę stworzyć taką bezpieczną przestrzeń dla, dla rozkwitu kobiecości. My tam będziemy otwierać nasze ciała, będziemy tam tańczyć, będziemy śpiewać, będziemy rozmawiać na ważne tematy, będziemy się spotykać blisko i chcę stworzyć dla Was taką bardzo mm, ciepłą, wspierającą przestrzeń do tego, żebyście mogły być po prostu sobą i otworzyć się na tyle, na ile będziecie chciały. To nie jest tak, że Ty musisz wchodzić we wszystko na sto procent, bo Ty sama będziesz czuła, ile chcesz wejść i w jaki sposób chcesz z tego skorzystać, ale będzie to spotkanie, które będzie dotykać głęboko, które będzie osadzone w takim pięknie, ale też w intymności, w spokoju, w niesamowitej łagodności, w niesamowitej przyjemności. To spotkanie mm, Będzie w ogóle generalnie w przepięknym miejscu. Słuchajcie, właśnie w niedzielę byłam w tym miejscu. Jest to Sylwia Crystals i to miejsce jest pełno takich pięknych kryształów i ma niesamowity wystrój i, i w ogóle czuję się tam taką piękną aurę i czuję, że mm, kiedy my się tam spotkamy i, i wniesiemy to wszystko, co jest w nas, w takiej intencji siostrzeństwa, w intencji bycia razem, w intencji bliskiego doświadczania siebie, w intencji prawdy, w intencji głębi, to razem możemy zrobić bardzo dużo. I mówię Wam o tym, że to, gdzie tutaj jestem, jest w dużym stopniu powiązane z tym, jakie relacje ja buduję z kobietami. Ja zgubiłam wątek. <laughs> Padło teraz, słuchajcie, jakieś pytanie i nie. Czekajcie. I teraz um, może przeczytam komentarz, <laughs> złapię wątek, trochę go zgubiłam. Właśnie o tym to też jest, że, że można być po prostu autentycznym i prawdziwym i czasami zgubić po prostu wątek i myśl. Justyna, dokładnie tak. Justyna, mi się z Wami ogromnie tęskni, dlatego rozważam to, aby przyjechać na Twoją premierę i singla. Kibicuję Ci, kochana, z całego serca, podziwiam każdy Twój wzrost. Justyna, Ty się nawet nie zastanawiaj, tylko przyjeżdżaj. <laughs> Tak pamiętam to z festiwalu, otwiera się tak serce, że nie da się tego ująć słowami. Dokładnie. Na takich spotkaniach tak się dzieje, że otwiera się serce. A, już wiem. Dlaczego mówię Wam o tym, że kobiety bardzo przyczyniły się do mojego wzrostu, do mojego rozwoju, do miejsca, w którym jestem dzisiaj? Bo to właśnie na takich głębokich kobiecych spotkaniach, i to mogłabym dokładnie opisać, jakie to były spotkania, ale pozostawię to sobie w sercu, również w takiej prywatności dla kobiet, z którymi, przy których właśnie tak wzrosłam i dzięki którym odkrywałam siebie. Ja właśnie podczas takich spotkań kobiecych zaczęłam dotykać swojego potencjału. Zaczęłam czuć, czego ja pragnę od życia, zaczęłam czuć, w jaką stronę chcę pokierować swoją ścieżką. To właśnie po takich spotkaniach nabierałam więcej odwagi. I takie spotkania odkrywały też przede mną taką, pokazywały mi, że są ludzie, którzy myślą podobnie jak ja, bo cały świat zewnętrzny mm, ma jakąś narrację, którą pisze się kobietom, że kobieta powinna założyć rodzinę, być matką albo nie być matką. Bardzo mocno się teraz napiętnuje kobiety, które nie są matkami, które albo z wyboru, albo nie z wyboru właśnie nie zdecydowały się być matkami. I e, takie kobiety mm, i takie kobiety bardzo często my nie wiemy, co stoi za tą kobietą, co stoi za jej decyzją. I właśnie tego typu spotkania kobiece pokazały mi, że Że mój inny sposób patrzenia na życie, że moje inne wybory niż takie wybory standardowe, które zostały przyjęte w społeczeństwie jako naturalna kolej życia, ja wybierałam w swoim życiu trochę inaczej, trochę inne kroki i właśnie spotkania z takimi kobietami i doświadczenia ich pokazywały mi, że wszystko jest ze mną okej. Szczególnie w momentach, w których myślałam, że nie jest okej. Szczególnie w momentach, w których kwestionowałam swoje wybory, w których mogłam szczerze i otwarcie porozmawiać z takimi kobietami, mogłam sama poczuć, czyli spotkać w swoim życiu takie kobiety, przy których ja sama mogłam poczuć i sama mogłam się skonfrontować z tym, co jest dla mnie ważne. I właśnie mm, takie spotkania też niosą ze sobą taką piękną energię, w której możemy wysyłać wspólną intencję, wspólną, każdy swoją indywidualną, ale ta intencja jest jakby zasilana tą energią grupową. I właśnie podczas tego typu spotkań też widzę, że wyklarowało mi się bardzo dużo intencji i te intencje się bardzo ożywiły poprzez wzmocnienie jej energią grupy. I właśnie tam też będziemy wysyłać nasze intencje, będziemy tam wysyłać nasze marzenia, będziemy wchodzić w tak niezwykłą energię kreacji, bo o tym też jest mój utwór Nowy Piękny Świat, o kreacji, o świadomości, że mm, to, w jaki sposób my zdecydujemy wybrać w naszym życiu, to jakie historie będziemy zasilać, to w jaką stronę pokierujemy naszym życiem i jakie decyzje podejmować, kreuje nasz piękny świat. Kreuje świat, w którym chcemy żyć i my każdego dnia wybieramy, każdego dnia kreujemy, każdego dnia możemy zdecydować, w jaką stronę chcemy siebie dalej pokierować. Każdego dnia możemy zdecydować, czy dzisiaj zareaguję z miłości, czy dzisiaj zareaguję z zazdrości, czy dzisiaj będę wsparciem dla drugiej kobiety, czy może mm, wycofam się z tej relacji, a czasami relacje wymagają również tego, żeby się wycofać, żeby zrobić krok do tyłu, żeby nie zasilać już tego, co nie żyje, tego, co nas nie karmi, tego, co nas nie buduje. Ale to wszystko dzieje się po takim dużym przetransformowaniu siebie, w którym ty już naturalnie wiesz, co cię wspiera, co cię karmi i, co, i, i w jaki sposób twoja obecność może karmić w takich relacjach. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie, kochana, siódmego czerwca na wydarzenie Nowy Piękny Świat. To jest wydarzenie, które, które jest oficjalną premierą mojego singla, ale nie tylko, bo poza tym, że będzie koncert, na którym właśnie zaśpiewam między innymi ten utwór, będą też muzyczne niespodzianki i muzyka w takiej nowej odsłonie. Będzie więcej też improwizacji, takich luźnych melodii, które popłyną właśnie z przestrzeni i, i, i bardzo cieszę się na ta, też na taką inną ekspresję muzyczną, którą, którą chcę dla Was wnieść, którą chcę trafiać do Waszych serc. Będzie też, słuchajcie, taniec intuicyjny i to będzie w ogóle genialny czas, bo Do tańca będzie nam grać Ramzi. Nie wiem, czy znacie już Ramziego, czy mieliście okazję doświadczyć jego tańca ze mną. Po prostu mm, wspaniale prowadziło mi się taniec z Ramzim i zamarzyłam, żeby również był na tym spotkaniu, także, także to on będzie grał dla, dla nas, wniesie swoją męską energię, żebyśmy my mogły otwierać naszą kobiecość, żebyśmy mogły rozkwitać w naszej kobiecości. Ja poprowadzę Was w tym tańcu do takiego czułego spotkania się ze swoim ciałem i spotkania się ze swoim ciałem i z kobiecą mocą, w ogóle zrozumienia i poznania, czym w zasadzie jest ta kobieca moc, co to znaczy być kobietą. Będziemy tam szukać, odkrywać, dotykać tej głębi kobiecej, która jest magnetyczna. I takim pięknym momentem też tego spotkania będzie prelekcja kobiet, które podzielą się z Wami swoją mądrością, kobiet bardzo mi bliskich, kobiet, które, z którymi na co dzień mam okazję na co dzień wspierać się ich wsparciem i też wspierać je. To są wspaniałe kobiety, które wygłoszą dla Was prelekcje na temat kobiecych wyzwań w naszych relacjach kobiecych, ale też jaki potencjał możemy wynosić z takich kobiecych właśnie spotkań i, i bardzo, bardzo chcę Wam pokazać też ich energię. Bardzo chcę, żeby one mogły podzielić się z Wami swoją mądrością, bo mam do nich po prostu ogromny szacunek i ogromne uznanie i czuję, i czuję, że te kobiety po prostu na ścieżce mojego życia mm, włożyły duży, duży element do tego miejsca, w którym jestem dzisiaj i zawsze mi kibicowały szczerze i prawdziwie. I dzisiaj ja też chcę, chcę, żeby one mogły się z Wami podzielić i zwieńczeniem całego wieczoru będzie właśnie koncert. Spotkanie będzie trwało około trzech godzin, natomiast po spotkaniu zostajemy w sali. Oczywiście kto będzie chciał, zostaniemy w sali, będziemy mogły napić się maczy, kawy, zjeść jakieś pyszne ciacho i spotkać się po prostu w takich rozmowach, w pobyciu razem. Będzie na to piękny czas, także już się nie mogę doczekać również tego momentu, gdzie będziemy mogły się przytulić, porozmawiać, powymieniać się wrażeniami, doświadczeniami, po prostu pobyć w gronie wspierających kobiet. I to jest spotkanie dla każdej kobiety. Jeśli czujesz, że chcesz być na tym spotkaniu, tak po prostu pobyć w kobiecej energii, tak po prostu pobyć i rozgościć się w tym, że możesz być wśród kobiet, które są zajebiste, które y, czują, które są autentyczne, które pozwalają sobie być sobą. Jeśli chcesz doświadczyć takiego środowiska, rozgościć się w nim, tęsknisz za takimi spotkaniami, to zapraszam Cię bardzo serdecznie, bo wiem, że to spotkanie będzie wnosiło niesamowitą energię, niesamowitą jakość, niesamowity wymiar i to jest pierwszy raz takie spotkanie, które przyszło do mnie, taka inspiracja pierwszy raz gdzieś tam przyszła do mnie w zeszłym roku, jeszcze kilka miesięcy wcześniej, a dzisiaj staje się rzeczywistością, dzisiaj staje się takim takim mm, urzeczywistnieniem i ucieleśnieniem wizji, która do mnie przychodziła i którą czułam, że, że ona mieści w sobie najlepsze jakości, bo ja kocham jakość tańca, kocham jakość muzyki, głosu, kocham jakość wspólnoty, spotkań, e, takich bliskich, czułych, e, w otoczeniu piękna i kocham również e, przekaz słowny. Ja lubię mówić, uwielbiam też słuchać tych, którzy mówią i czerpać mądrość od osób, które właśnie dzielą się w taki sposób mówione, więc ja połączyłam tam właśnie taniec, mm, muzykę, śpiew razem z tą prelekcją i czuję, że to jest takie, takie, takie piękne dopełnienie i cały ten wieczór po prostu będzie dla Was gigantyczną inspiracją i takim miejscem odpoczynku, bo chciałabym tam słuchajcie dziewczyny, żebyście poczuły tam przyjemność, żebyście tam odpoczęły, żebyście tam napełniły swoje naczynia i z napełnionymi naczyniami poszły do swoich rodzin, wnosząc radość, miłość, spokój. Więc e, zapraszam Cię bardzo serdecznie, jeśli czuję, że to spotkanie jest dla Ciebie. Warszawa, siódmego czerwca, godzina szesnasta, dziewiętnasta. Oczywiście później możemy zostać dłużej i, i zostaniemy na rozmowy, na, na pobycie razem. E, Koszt tego wydarzenia to jest dwieście dziewiętnaście złotych i teraz chcę zaznaczyć, że mm, w ogóle na tę jakość, którą tam otrzymacie i na tą masę inspiracji, przepięknej energii, to jest pierwsze takie moje spotkanie, więc cena teraz jest dużo niższa niż będzie w przyszłości na takich wydarzeniach, także, e, także niech to dla Ciebie też będzie taka mała zachęta. <laughs> Chociaż nigdy nie chciałabym, żeby cena była motywacją, ale sama taka potrzeba spotkania, bycia i doświadczenia właśnie takiej jakości, którą chcę się z Tobą bardzo, bardzo serdecznie podzielić, bo, mm, bo wiem, że ta jakość nie zostanie z Tobą tylko przez te trzy godziny. To, to, to nie będzie o tym, że Ty przez chwilę poczujesz się fajnie. To będzie o tym, co w Tobie zostanie, do czego Cię to zainspiruje, na jaki poziom Cię to wzniesie, co możesz z tym zrobić dalej, żeby, żeby wnosić w swoje życie nową, piękną jakość. Także już dzisiaj zapraszam Cię bardzo serdecznie i dziękuję Wam za dzisiaj, za to, że byłyście, za to, że jesteście, za to, że odsłuchujecie również z odsłuchu. Jeśli pragniesz być razem z nami, zaproś swoją siostrę, przyjaciółkę, mamę, babcię, córkę, jakąkolwiek kobietę poczuje, że chcesz ją, że chcesz ją zaprosić właśnie do takiej atmosfery, takiej energii, to mm, jesteście wszystkie mile widziane. Witam Was otwartymi sercami, z otwartym sercem, z otwartymi rękoma i zapraszam z całego, całego, całego serca. Bardzo dziękuję za dzisiaj, ściskam i pozdrawiam.